W dzisiejszym odcinku pokażemy jak zwykle, w jakim tutaj klastrze znajduje się Windows, <laughs> Bitcoin. A także przejdziemy przez ciekawsze monety, które właśnie coś zyskały, tak jakby olej rozlał się dzisiaj, zobaczcie, zielono. I pokażę też różne właśnie projekty, które mają jeszcze szansę tutaj bumnąć. I przejdziemy przez typowe polskie pasmo wiadomości, może niezbyt ciekawych i jasnych, ale no cóż zrobię, taką mamy rzeczywistość. Kredytowy sen właśnie pękł. Więc jeżeli myślicie, że interesuje Was ten odcinek, to weźcie trochę czasu na kredyt i obejrzyjcie go ze mną. Na razie. Cześć, ja nazywam się Maciek, to jest 321 Crypto, zaczynamy. Wszystko, co powiem, jest tylko i wyłącznie moim zdaniem. W sumie tak nie biorę kredytów, więc nie powinniście mnie naśladować. To okej, więc zobaczcie, Bitcoin brnie tutaj w tej konsolidacji tutaj, takiej dosyć sporej. Możemy tutaj pociągnąć nawet taką sobie tutaj linię i tworzymy taki powoli taki kanał jakby tutaj spadkowy. Tutaj tak samo i mamy taki wedge, więc nawet potencjalny target można by było zaliczyć na około 4200. Oczywiście to analiza, którą wymyśliłem tak w przeciągu 5 minut. Więc Bitcoin w tej chwili, zobaczcie, tutaj jest bardzo silna strefa. Próbowaliśmy ją przebić, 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 nie udało się, nie udało się. Więc w tej chwili oparliśmy się tutaj na tej dolnej strefie. Okay? I teraz też próbowaliśmy ją wybić. Tutaj na 4 godzinówce i zobaczcie, tak samo mamy tutaj higher high, higher low, lower high, lower low. I teraz mieliśmy tutaj ten lower low, wyszliśmy na higher high tutaj względem tego, cofnęliśmy się na higher low, no i jeżeli teraz ta zielona świeca wybije nam ten tutaj kanał, to do tej tutaj strefy mamy bardzo ciekawe zagranie. Prawdopodobnie cena tutaj dosyć może przyspieszyć. Spójrzmy, ile tu procent może było zyskać. Około 5. I teraz tak, jeżeli Bitcoin idzie do góry, zauważyłem, że już coś się zmieniło, to też inne waluty idą do góry. Już nie ma tego na razie oddzielenia. Zaraz sobie zobaczymy tutaj na Ethereum, ale dzisiaj właśnie zaczęły być zmiany i tak właśnie USD powiedzmy. Właśnie, i to jest problem. Nie wiem, dlaczego zawsze, zawsze się to dzieje, zawsze się to dzieje. ETH, USD. No widzicie, już jest w ogóle inny.
Pum. I zobaczcie, idzie do góry, spada, idzie do góry. Widzicie? Nie sugerujcie się tym, że to jest takie tutaj różnica w cenie, bo to chodzi o to, czy jest kierunek ten sam. Więc w tej chwili cały rynek znowu zmierza za Bitcoinem, ok? Nie tylko Ethereum, ale i inne właśnie waluty też zmierzają za nim, czyli w tej chwili nie ma już tego tutaj decouplingu. Zobaczymy właśnie, jak to się pojawia. I również jest to od razu w parach w BTC, więc żeby nie było. Więc taka jest w tej chwili sytuacja tutaj na Bitcoinie. Musimy przebić właśnie ten pułap do przynajmniej 209 280. Jeżeli go przebijemy, czyli wydrukujemy ten higher high tutaj, gdyż mamy, zobaczcie tutaj właśnie o coś takiego, próbujemy, więc będzie ok. Jeżeli jednak opadniemy w dół, no to uwaga, bo może tutaj być bardzo, bardzo ciekawie i wtedy zobaczymy jeden taki gruby sik, ale zobaczcie, w tej chwili coś tutaj nam rośnie. Może przez długość tego odcinka coś się zmieni. I teraz monety, które w sumie mają jeszcze szansę na różny boom, gdyż mało się sprężyły. Mamy tutaj Binance Coin. Zobaczcie, Binance jest tutaj w tym tunelu opadającym i w tej chwili, żeby go wybić, musiałby zrobić jakiś, to nie będzie takie parcie do góry prawdopodobnie, będzie to pewnie podzielone na jakiś taki etap tutaj, gdzie będzie jeden lub może dwa, trzy supporty i wtedy się wybijemy. Tylko już będzie to bardzo, bardzo dobry kosztowo wybicie. Jeżeli powiedzmy tyle to potrwa i pójdziemy do góry później na równowartość, będzie to 40%. Przypominam, że Binance jest na mnożniku razy 5 na Binance Coin, na Binance, ok? Więc dałoby to nam prawie 200% z tego. Postawiając 0,1 Bitcoina, moglibyśmy osiągnąć praktycznie około pół bitcoina, jeśli, nie, nie pół, tak, około pół bitcoina można było osiągnąć grając, więc gra warta świeczki. Później jeszcze COTI chyba wystartowało dosyć dobrze. Tak, jeżeli COTI przejdzie przez ten tutaj pułap 0, 0, no 200, 233 saty, to nadal zobaczcie, ile energii ma na dniówce. Nadal będzie strzelał, ale jeżeli dojdzie do 310, no to widzimy all time high. Ja jestem zainteresowany COTI, ale dopiero kupię go, jeżeli tutaj właściwie to dałem setup już wcześniej, widzicie? Więc ten, kto wszedł, wszystko jest na powiadomieniach. Ja teraz będę się starał kupić tutaj na tym reteście do 219, a jeżeli nie, na tym tutaj wybiciu. Dalej, Ethereum. Ethereum mimo swojego wzrostu nadal jest dosyć tanim kąskiem. Zobaczcie, ile ma potencjału jeszcze dotąd, do prawie 0.025. Więc Nadal ja też jestem zainteresowany, tylko co mi się nie podoba tutaj, to to, że tworzy ten trójkąt. I ten trójkąt charakteryzuje się, jeszcze może spaść tutaj nam to Ethereum. Everex. Everex uwielbia pompować. W tej chwili Everex spada już od sierpnia 2019 roku i nagle znajduje swoje wyjście. Interesujące będzie to, jeżeli Everex przebije tą sferę 2229 satów, gdyż zobaczcie, Everex lubi bardzo pompować, a lubi pompować przy zderzeniu z dwusetką, ok? No i w tej chwili zobaczcie, ta dwusetka jest tutaj bardzo blisko, więc jeżeli Everex dotknie tej dwusetki, to spodziewajcie się takiego tutaj petardnięcia o 300%. I teraz powiem taką tutaj fajną anegdotę. Tutaj akurat byłem tutaj, polowałem na ten ruch, ok? To było właśnie tutaj mniej więcej w 2019, w marcu pamiętam. Wtedy byłem w jednej z fabryk producenta części komputerowych, że tak powiem. Nie będę mówił nawet koloru, ok. Więc tutaj siedziałem i teraz tutaj zooma sobie zrobimy. Momencik, właściwie teraz wam pokażę wszystko. O, która to jest data? To jest 23 marzec, tak? No to weźmy sobie na 4-godzinówkę i weźmy sobie na 23 marzec. To jest 19, 3, 22. No dobra, 22. Ciach i jesteśmy. Ok. Więc zobaczcie, mamy tutaj, taki mieliśmy tutaj wzrost. O, tak to wyglądało. No i ja sobie tak wyrysowałem tutaj tą linię, ten już mówię, o patrzę, będzie breakout, będzie breakout, będzie, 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 będzie. I szef wezwał mnie, bo coś tam chciał ode mnie. Ja przychodzę, strzał. No mówię, myślałem, że zdejmę go po prostu sam. No oczywiście tutaj już nie kupowałem, bo to już było, wszystko było już wyprute, więc kto wiedział, co to będzie dalej. I już tutaj już, och, no dosłownie to była ta chwila. No ale nic, jedziemy dalej. Link. Link. Zaraz muszę to stąd wyjść. O. Link. Tutaj mamy ten trójkąt o równej podstawie i link w tej chwili według mnie zmierza do jego właśnie tutaj góry lub może jeszcze zretestować tutaj ten dół i wtedy zmierzyć, zobaczymy. Ale właśnie jeżeli teraz świeca ta powiedzmy godzinowa albo 4-godzinowa zamknie się powyżej tutaj, czyli mamy jeszcze godzinę 45, no to wtedy zobaczcie, ile energii na dniówce i na tygodniówce. Zobaczcie, to może nawet być strzał do, to może nawet być strzał tutaj tak, tego wybicia do 70 tysięcy. No i zobaczcie, satów oczywiście, zobaczcie, co tu się O, zobaczcie. Już Wam pokazuję. Już, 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 już. Pamiętajcie, to jest wszystko nagrywane na gorąco. Ja tutaj nic nie edytuję, to jest tylko dorabiam intro. Patrzcie, to jest 50-60%, więc stawiając na przykład całego Bitcoina można dostać 0.6 za praktycznie nic, bo link jak przypompuje, to po prostu odleci w kosmos. Co tu jeszcze? NKN. To jest właśnie moneta, którą właśnie teraz poluję tutaj. Jak przebiję, to właśnie ten moment tutaj sobie nastawiłem, no to wtedy w nią wejdę, gdyż jak dotknie tej dwusetki, to prawdopodobnie też przyspieszy w cenie tutaj. O, zobaczcie, tutaj mamy ten koniec tego właściwie wolumenu, więc zobaczymy. Ravencoin. Ravencoin tak samo, skrzyżowanie wszystkich krzywych, boom, do góry. Wczoraj chyba dałem tutaj właśnie double bottom, tak, dałem ten setup i boom, odlatujemy, więc to jest tutaj, czekam na ten retest troszeczkę, żeby się troszeczkę uzbierała ta energia, jeszcze tak jakoś wyklarowała się, ale jeżeli zaczniemy iść w górę, no to już tutaj nic nie ma i też dam coś tutaj. VeChain, zobaczcie, VeChain w tej chwili idzie równo prosto, więc kupno tego wybicia będzie dobre. Tu zobaczcie, tu nie ma w ogóle wolumenu, zobaczcie, tu jest pusto, ok? Tu jest pusto, więc ta cena powinna przyspieszyć i zawsze z tą dwusetką, zobaczcie, jak dotyka tej dwusetki, to po prostu głupieją, głupieją te boty. Zen, kolejny projekt, opadał cały czas, a teraz w tej chwili idzie do góry, więc jeżeli przebijemy tą tutaj ogromną, gdzie jest mój rysunek? Ogromną tutaj tą krzywą, a już nam mało brakuje, tą trend linię spadającą, no to wtedy Zen ma szansę dojść do 10 tysięcy, czyli pomnożyć się o 100%. Dużo energii na dniówce, mało na tygodniówce, to mnie boli, więc myślę, że te zwalnięcie będzie gdzieś do tego tutaj oporu do 7800, a potem sobie musimy odpocząć. No i dobrze, to są takie, to są A jeszcze właśnie, miałem tutaj powiedzieć parę słów o SP500. Proszę bardzo. SP500. Tak jak pamiętacie, jak mówiłem parę dni temu, że jak dotkniemy tej dwusetki tutaj na piątce albo nie wiem, na jedynce, one się pokrywają, więc wtedy będzie chwila prawdy, czy ją przebijemy, czy pójdziemy do góry. Więc tutaj miałem taki rysunek. Momencik. No akurat już nie mam, właśnie gdzieś musiałem go skasować, który właśnie pokazywał, że tutaj było właśnie ten spadek, a teraz jest taki hopium tutaj, czyli hope. I zobaczcie, tu mamy zakręcenie tej 50. No zobaczymy, jest to bardzo ciekawe, nie jestem jasnowidzem, dopiero po wyjściu właśnie tej 3000 wtedy będzie nowy tutaj taki hype na tym. No i przejdźmy do wiadomości. Ceny mieszkań w Trójmieście biją rekordy, nawet o 60% w górę. Ktoś tu czyta, mówi, o rany, kurna, 60% w Gdyni, o Boże, tu cyfry, o kurna, chyba biegnę do banku. O rany. I czytamy sobie dalej. No i tutaj jest mowa o, gdzie tu jest? W górę w 5 lat. Ok?
Boom. I tyle. I tu mówią o tym, co już było, więc po co w ogóle takie newsy? O, proszę bardzo, pierwszy kwartał ponownie. Gówno, gówno, nie wiadomości. No ale posłuchajcie sobie. Jakieś tępe ludzie, ok, czyli takie, co się w ogóle nie interesują niczym, popatrzą na te wiadomości, ok, zadedukują i pójdą po ten kredyt, ok? Mimo że ich kasa została pocięta jakieś tam ileś procentów, a ile procent, może i, nie wiem, czarka wywali z roboty, ale co z tego? Liczy się nadal ten hype i jedziemy na surfingu, no i ci ludzie pojadą. No i to tak jak patrzeć na, nie wiem, na CoinMarketCap i widzicie niebie czerwone różne rzeczy i ludzie, co to znaczy, co to znaczy, bo, no, bo tak to wygląda. Ale my już wiemy, że na przykład jakiś spadek, to wtedy łapie się okazję, prawda? Setupy, dywergencje i takie różne. A po prostu wiara, tak zwany herd, czyli stado, no niestety patrzą na to inaczej. Tutaj na przykład by się załadowali chętnie, o tu. Tu potem był spadek, więc nie byli za bardzo skory do kupowania, natomiast jak się to rozpędziło, no to ładowali się po sam korek przecież, prawda? Proszę bardzo. System kryptowalutowy z wykorzystywaniem danych aktywności ciała. Zgadnijcie, kto opatentował to wszystko. Microsoft, ok? Data publikacji? Boom! Marzec tego roku, ok? Czyli aktywność ludzkiego ciała związana z zadaniem dostarczonym użytkownikowi może być wykorzystywana w procesie wydobywania systemu kryptowalutowego. Serwer może zapewnić zadanie urządzeniu użytkownika, który komunikacyjnie połączony z serwerem. Czujniki komunikujące sprzężone z użytkownikiem, z urządzeniem użytkownika lub zawarty w nim może wyczuwać aktywność ciała użytkownika. Ja już kiedyś o tym czytałem, o to chodzi, że aktywność ciała, sensor, tu poruszanie się, mało tego, w tej chwili trwają prace nad pobieraniem energii cieplnej z człowieka i wykorzystywaniem właśnie tego do po prostu kopania kryptowalut. Też gdzieś taką przejawkę czegoś widziałem, więc zobaczcie, co tu się właśnie robi. No i mamy teraz schowanie nas, wszczepianie różnych implantów z GPS-em, śledzenie, pewnie kopanie, nawiedzanie, krypto, różne narodowe waluty i tyle. Proszę bardzo. Waluta cyfrowa Europejskiego Banku Centralnego. Niedawna ankieta przeprowadzona wśród 66 banków centralnych rozrachunków międzynarodowych pokazuje, że ponad 80% pracuje nad cyfrowymi walutami. Okay? Kolejny tutaj newsik. Proszę bardzo. Francuski Bank Centralny z powodzeniem testuje cyfrowe euro oparte o blockchain. Czyli tak jak mówię, cyfrowe euro, ktoś mówi, no tak, tutaj to już mam przecież cyfrowe pieniądze, to nic nie zmieni. Pamiętajcie, to są programowalne pieniądze. Socjal, który do Was przyjdzie, albo wypłata, która do Was przyjdzie, albo jakieś datki od państwa, które do Was przyjdą, będą tylko możliwe wydane na jeden cel. Rozumiecie? Na jeden cel.
Mało tego, one będą miały terminy ważności. Nie będzie gotówki, będzie wszystko. Jeżeli coś, nie wiem, Urząd Skarbowy znajdzie u was jakieś uchybienie, to kasa z konta wam zniknie, a dopiero potem dostaniecie SMS-a, że coś się stało. Tyle. Powiedzmy sobie, że jest dużo waluty w tym, dużo waluty jest w obiegu. No i inflacja nam się rośnie. Wiecie, jak łatwo będzie rząd mógł kontrolować inflację? W nocy nałoży podatek 10%, wstajecie, 10% waszej kasy nie ma, już jest cyrkulacja gotówki zmniejszona, wszystko wraca do normy. Będziecie tracić wy, natomiast bogaci ludzie, bliscy temu systemowi, będą cały czas do góry robić. Więc jeżeli będzie bieda, to wy nie będziecie mieć kasy, ceny będą rosnąć, ponieważ te tutaj bogate owieczki będą kupowały na przykład nieruchomości, zawyżały cenę, a wy nie dość, że będziecie mieć mniej kasy, no to jeszcze mniej sobie pozwolicie. Tak to wygląda. Polskie lotniska dostaną ponad 140 milionów rządowego wsparcia. Pięknie, tylko że rząd nie ma pieniędzy, będą to wasze pieniądze oczywiście. No i takich właśnie kolosów trzeba będzie podnosić, podnosić, podnosić. Wydaje mi się, że jakby doprowadzić do upadku tych właśnie linii, to tutaj już jest, o, że padnie turystyka, wątpię. Zaraz znaleźliby się nowi menadżerowie, nowe firmy, które by przejęły te upadłe truchła i wszystko by zaczęło się może jeszcze lepiej, może jeszcze lepsza konkurencja, może jeszcze lepsze loty. Okay? Proszę bardzo, wolność zgromadzeń w dobie epidemii zagrożona. No i tak jak mówiłem, wszystkie te różne tutaj ustawy zostały, powiedzmy, zupdate'owane. Upload był i overwrite w nocy często i można to robić już rozporządzeniami, czyli coś trzeba zrobić, jest jakaś ustawa, kit z ustawą, wyskakuje rozporządzenie i już nie można robić tego, już nie można robić tamtego, już nie można robić tego, już nie. Tutaj właśnie ta pani opisuje, że wolność ograniczenia to trzeba naprawdę wiele postawić, żeby ograniczyć wolność. No niestety można zrobić to rozporządzeniem. Kłamstwo co do stanu zdrowia mocno ryzykowne. No i tutaj mówi właśnie się, że u dentysty, u kosmetyczki, u fryzjera na lotnisku czy w hotelu takie kłamstwo może was drogo kosztować i w tej chwili jak takie prawdy będą oni wyciągać i wszyscy. O to chodzi, że na pewno każdy z nas będzie miał smartfona czy jakiś tam tool, który będzie po prostu podawał nam, czy jesteśmy chorzy na coś, czy nie jesteśmy chorzy. Oczywiście to jest tylko zasłona dymna, ponieważ to wszystko będzie służyło do śledzenia nas, prawda? I to, czy jesteśmy chorzy, czy jesteśmy niechorzy, to będzie gówno kogoś interesowało. Będzie interesowało rząd, gdzie jesteśmy w tej chwili, co robimy i u kogo, prawda? To jest tutaj to. Dodatkowo, spójrzcie, otwierają to wszystko, ale zobaczcie, ceny na przykład u dentysty, kosmetyczki, fryzjera i wszystko inne wzrosną do góry, ponieważ są te obostrzeżenia, czyli trzeba, nie wiem, mieć jakiś tam hełm na sobie, jakiś tam, nie wiem, niedługo to już pewnie będzie trzeba u dentysty swój OP1 zestaw brać ze sobą do antytamgazowy, prawda? Nie wiem tylko, jak nam zęby zrobi, ale do tego to dochodzi, nie? Więc przepustowość w sklepach będzie mniejsza, koszt różnych rzeczy będzie większy, na przykład dentysta w takich okolicznościach mniej ludzi obsłuży, fryzjer tak samo, bo będzie można mieć tylko tam, nie wiem, jedną czy dwie osoby w sobie i już te biznesy się skurczą, rozumiecie?
Proszę bardzo, wytyczne do mierzenia temperatury na bakier z prawem. No i tutaj mówi się, że właśnie będzie też kontrola temperatury, ale w tej chwili no na przykład w zakładach pracy, ale jest to niezgodne z prawem, ale już tutaj założy się, że będą jakieś poprawki, update'y, no kolejne rozporządzenia i ciach. No i dochodzimy. E-rozprawy w sprawach karnych, propozycja tarczy. No i w tej chwili zobaczcie, już jakie będą mogły w przyszłości powstać wałki. Teraz na przykład na tych rozprawach dzieją się różne wałki, a powiedzmy, że na przykład ktoś z Was będzie, nie wiem, miał być, nie wiem, rozprawę z czymś, no i po prostu ktoś nie włączy kamerki, albo ktoś po prostu Was nie połączy, rozprawa się nie odbyła, przegraliście, bo ktoś tam na przykład celowo nie włączył jakiegoś tam, nie wiem, aplikacji, która jak z rządowych aplikacji wiecie, wszystko zawsze będzie się waliło, nie jest to zrobione przez rynek prywatny, więc będzie to odwalone po prostu za dobrą kasę i tyle, niech sobie ludzie radzą. Takie rzeczy właśnie dążą teraz tutaj. Więc to tyle na dzisiaj. Giełda na weekend oczywiście zamknięta, dlatego walut nie dałem. Więc trzymajcie się, dołączajcie do Telegrama, uczcie się czytać wykresów i uczestniczcie w krypto alt sezonie. Pamiętajcie, w krypto nie ma żadnych gwarancji, są tylko szanse i możliwości. Trzymajcie się.